Halo, halo, święta! Święta przybieżeli do Betlejem! Cukierki, pierniki, choinki! Halo, impreza! Impreza?
<coughs> Katnap, a co ty tu robisz? Już dawno po świętach jest.
Ale jak to, Sharikan? Przecież miała być impreza, miały być bałwany, świeczki, śnieżki. No jak po imprezie?
No normalnie gdzieś się zapadłeś pod ziemię przez ostatnie 2 tygodnie, jak do ciebie dzwoniłem. Mieliśmy Wigilię, byli wszyscy! Oprócz ciebie oczywiście. Co znowu robiłeś? Niech zgadnę, znowu żelki nosem wciągałeś. Mówiłem ci, skończ tym nałogiem, bo cię to kiedyś zabije.
Ale jak to, Żelki, no przecież ja na budowie byłem do łopaty, tam u sąsiada rowy kopałem, kanalizację prowadziłem, szambo spłukiwałem, no jak żelki nosem, co ty gadasz?
Dobra, nieważne, posłuchaj. Skoro już jesteś, to mam dla ciebie super zadanie. Złożymy razem życzenia dla naszych widzów. Co ty na to?
No dobra, no niech będzie, no to co mam mówić, dawaj.
Dobra, czekaj, bo nie wiem, jak ten smartfon działa. Szajcon jakiś kupiłeś, kurde, nad Alibaba, no i teraz dziwno nie działa.
A, może ten wciśnij, power, power, power wciśnij.
Co? Nie, power to play powinno być. Czekaj, o, tu.
To stop, stop, o, jest?
No, nie, nie wiem, miga coś tam u góry.
Kameruje się, halo, halo.
No pisze, że nagrywa, chyba nagrywa. Dobra, czekaj, bo mam mało pamięci, pisze mi, że brak pamięci. Dobra, to szybko musimy się streszczać.
Dobra, no.
Zacznij pierwszy, no mów coś tam.
Drodzy widzowie, życzę wszystkiego najlepszego z okazji świąt. Niech będzie świąt, w tym roku świąt niech będzie.
Nie ma świąt, już późno jest, już 2 tygodnie po świętach.
No to wszystkiego najlepszego z okazji poświąt. To jest okej?
Dobra, ujdzie, nie mamy czasu.
No trochę poświąt.
No dobra, jest po świętach, dobra. Moi kochani widzowie, cieszę się, że byliście z nami przez cały rok, a zwłaszcza ze mną. Przybyło was w tym roku prawie 100 tysięcy nowych subskrybentów, a w przyszłym roku będzie was jeszcze więcej, ponieważ planuję wspaniałe nowe serie. Między innymi powrót do wspaniałego Minecrafta!
No.
Będzie Minecraft, ja nie mogę! Katnap, cieszysz się, że Minecraft będzie?
No cieszę się, będziemy kloce kopać, będziemy szambo budować.
Nie, tam się szamba nie buduje w Minecrafcie.
Takie te, to ze smokami, smoki, będziemy ze smokami walczyć.
Nie! Jak ty połączyłeś szambo ze smokami? Coś jeszcze chcesz od siebie powiedzieć? Bo już mi się kończy taśma.
Tak, dobra, no to wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że dużo prezentów dostaliście i że łapkę zostawiliście. <laughs> I co tam jeszcze?
A kto był niegrzeczny w tym roku, ten dostanie złego smoczka pod choinką. Tak.
Oj.
<laughs>
No. <laughs> No, dostanie złego smoczka. Dużo tej pamięci zostało.
<laughs> Wiesz, że ty masz strasznie dużą głowę?
No bo to musisz szerokokątny włączyć.
<laughs> Nie mamy takiego.
To trzeba kupić lepszy tego smartfona.
Nie stać nas na takie rzeczy!
Dobra, dobra, cięcie!
Dobra, dzięki, że byłeś. Na razie, cześć.
No, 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 papa, to ja idę do domu.
<laughs> Idź to szambo wywalaj.
Pa, pa, Sharikan, pa!
<laughs> No pa, idź już sobie!
No dobra, dobra, nie krzycz do mnie.
Ty miałeś wyjść drzwiami na zewnątrz, a nie do mojego domu wejść.
Kanalizacją szybciej!
Moi kochani widzowie, życzę wam wszystkiego dobrego z okazji Nowego Roku. Cieszę się, że spędziliście ze mną tak dużo czasu. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze i mam nadzieję, że przyszły rok przyniesie nowe, niesamowite przygody. A teraz bajo jajo i cześć. Mua.
Do nowego roku! Woo!
Cipi, cipi, ciapa, ciapa, dubi, dubi, daba, daba.